Cześć, witam serdecznie. Tym razem lokacja Motomachi i e, sto procent rzeczy, które można tutaj znaleźć, które należy zaliczyć. Zapewne można więcej rzeczy znaleźć, ale to są rzeczy, które są wymagane do tego, aby uznać lokację za sto procent. Za zrobioną na sto procent. I w pierwszej kolejności oczywiście, czy może nie oczywiście, ale przywrócenie porządku. Tu w tym momencie zadziałała zdolność, aczkolwiek wciągnięcie pana na górę spowodowało alarm. Jasna sprawa, bo jak chodzi dwóch panów, nagle jeden leci w górę, no to drugi musi zareagować. No i tu już korzystam też coraz bardziej z tych wszystkich możliwości, które są dookoła. A tamten, widzicie, jest taki, ma czerwony, o teraz zmieniłem styl walki i pojawił się niebieski wskaźnik koło jego paska zdrowia. Dobra, już bez komentarza chwilowo. W tym momencie porządek przywrócony. I tu jeszcze punkt obserwacyjny. Tam chyba ta mm, z tyłu jest taka, chciałem powiedzieć synagoga, ale e, to nie jest synagoga. Automatycznie została zaliczona. Tam widać też taki, e, taki checkbox zaznaczony, że mamy, o tutaj ta czerwona właśnie. Mauzoleum. E, mauzoleum zostało zaliczone. Ja to tylko pokazuję, że gdyby nie zostało, bo to gdzieś tam podczas walki biegałem, zbliżyłem się i pewnie zostało zaliczone, to trzeba tutaj po prostu przyjść. I w tym momencie mamy mauzoleum, czyli kolejny element z tej krainy. Krainy, no, z tej dzielnicy. Z tej dzielnicy Motomachi. Z takich gier można się też czegoś nauczyć, bo myślę, że tak naprawdę jest, że mamy taką dzielnicę. A tu mamy zdjęcie, które należy zrobić. Warto przypomnieć, że powinno być czerwone kółeczko, to jest ok. I zdjęcie zostanie zaliczone. Jest też trofeum pięćdziesiąt, pięćdziesiąt chyba zdjęć trzeba zrobić.
żeby zostało trofeum zaliczone. I przy okazji niedaleko mamy też kota. Tym razem kot schowany. Fajnie jest, bo jak biegniesz, to on gdzieś tam miauczy i wtedy należy go po prostu poszukać. No ale gdyby ktoś miał problem, to służę pomocą. Zmieniam też stroje, fajnie też. A, tutaj jest śmieszna sytuacja, bo tutaj jest bieg w tym miejscu właśnie i chciałem go zaskoczyć z góry, ale nieporadnie spadłem. <laughs> Zacząłem machać w powietrzu jak wariat. Bo tutaj, o dobra, no i o, pf, o, pf. <laughs> I tak go zaskoczyłem. No ale dobra, no. I to jest właśnie zawodnik, z którym się trochę namęczyłem. To, o czym mówiłem tam gdzieś w poprzednim filmie. Mam dziesięć tych pigułek, a zostanie mi chyba zero na końcu tej walki. Ale myślę, że problemem było to, znaczy moim błędem było to, że nie starałem się odbijać tych pocisków trójkątem. Myślę, że podpaliłbym broń, wtedy poszłoby dużo łatwiej. A tak to trochę z nim powalczyłem. No ale fajnie, było wyzwanie. Było wyzwanie, nieduże, to jest poziom świt, przypominam, ale dzięki temu jest przyjemnie, przyjemniej się gra. Jest jakieś wyzwanie i trochę to trwa. I już sama końcówka rachu ciachu, rachu. Eee, zbieg pokonany. No ale to pierwszy pan taki, który, z którym zszedłem właściwie do zera, bo tutaj jedną zdobyłem chyba pigułkę uzdrawiającą, ale tak, no to prawie mnie pokonał. Na górze nam się o, y, miejsce do zdjęcia pokazało, a też tutaj w tym miejscu jest skrzynia. Jak skończymy walczyć, trzeba wejść tutaj na... Y, być może jest też jakiś inny sposób. W każdym razie trzeba tutaj dolecieć.
I tu kucając schodzimy do, do pomieszczenia, w którym mamy skrzynię. O, to, to tutaj jest też tak, że na mapie pokazywane są te rzeczy, ale czasami może być problem, jak tam dotrzeć, jak tam znaleźć tą skrzynię, gdzie ona faktycznie jest. No a tutaj stwierdziłem, że jeżeli jest taka belka, no to być może można ją podnieść i mamy skrót. I tak też się stało, że mamy wyjście i jesteśmy na zewnątrz. Także to jest zrobione. I ostatnie, e, ostatnia rzecz, czyli zrobienie zdjęcia. Tutaj w tym miejscu, tej wieży, wszedłem na dach, wyciągnąłem aparat, ale patrzę, nie ma czerwonego kółka. Więc stwierdziłem, to chyba nie jest. I zobaczę z tego dachu. I tutaj już okazuje się, że wszystko gra, czerwone kółko, lokacja na sto procent. I oczywiście słyszymy się z kolejnej lokacji, dzielnicy.